To jest malowanie styl, który można powiedzieć ciągle go tworzę, po prostu to są obrazy, które wymyśliłem na przykład najszybszy obraz na świecie, że tylko odbijam tutaj ten palec i maluję sobie to i nie muszę nawet robić podpisu, bo, bo na przykład to taka jest, to powróćmy do, do sztuki nowoczesnej, ja też lubię raczej tak. Najwięcej mnie zainspirował raczej ten, jak się, Van Gogh raczej, bo od tej pory zacząłem raczej tak, w gazecie miałem wywiad właśnie tutaj, tak to bym nigdy i właśnie te gazety mnie najwięcej inspirują na przykład. Znaczy to są wielcy malarze. Bardzo mnie inspirują, bo ja jestem prawie samoukiem i ja potrafię się uczyć, ja nie potrzebuję, znaczy, żebym profesorów, bo ja po prostu byłem zawsze buntownikiem. Jeden zawsze nosiłem do szkoły raczej taki, zawsze żyłem w swoim świecie raczej taki, no i właśnie malarstwo mi to raczej, tak ja po prostu mało ludzi jest, ja po prostu sam sobie maluję raczej. Szczerze to lubię to malarstwo dla siebie, tak ono mnie jeszcze leczy, raczej. I lubię dawać obrazy, to już dałem ponad sto obrazów autentycznie. To mi większy, na przykład więcej mi sprawia przyjemność niż na przykład taka sprzedaż tylko. Że tylko malowanie dla pieniędzy, to znaczy moje malarstwo raczej, ja nie wiem, ale kto przecierpiał i maluje, to lepiej jakoś maluje, bo właśnie jak ja miał dużo pieniędzy, to bym nie malował, no, autentycznie są inne rzeczy, a tak właśnie nie ma człowiek pieniędzy i właśnie maluje i to jest takie życie dla człowieka raczej.
Umarłem za życia. To jest właśnie takie, że po prostu przez te nerwy. Ja nie żyję w tym społeczeństwie, tylko jakby w malarstwie na przykład. Nawet sam niekiedy nie wiem, jaki dokładnie co to znaczy ten symbol, ale to sobie wymyśliłem taki herb swojego malarstwa. Znaczy, znaczy tu jest ciekawy obraz, bo właśnie jak koledzy malowałem chyba dwadzieścia obrazów takich o szachach. Ja dla siebie tu namalowałem obraz. To jest bardzo ciekawy obraz, bo tu na przykład tu tytuł zaraz mogę podać, bo jest Świat inżynierii genetycznej, klonowania, era sztucznej inteligencji raczej to. Nazwałem to techniczny taki mój styl raczej, bo tu technikę większej stawiam niż... Tu jest sklonowany Picasso raczej przeze mnie namalowany, tu jest przerobiony obraz właśnie przeze mnie Picasso, nawet nie wiem jaki tytuł. Tu jest jakby człowiek sklonowany, on jest zarazem gra dobrze w szachy i obrazy maluje raczej, tak. A to jest jakby w kosmosie nie działo, że po prostu tutaj. A tu jest właśnie sztuczna inteligencja namalowana i to po prostu tak można powiedzieć, że to Picasso grają w szachy raczej w trzech raczej i tu jest, że po prostu zafascynowany byłem szachami, bo raczej zacząłem grać. Pierwszy raz grałem, znaczy w takim turnieju o szachach, to grałem z mistrzynią Polski, ale to ona grała na przykład z dwudziestoma osoby, osobami. No. Znaczy zainspirowany byłem szachami, dlatego, bo ciekawa gra, tylko jestem już za stary, żeby tam raczej grać, bo w szachy gram z Van Gogiem raczej, jest remis raczej. W szachu jest po prostu, tylko po królu jest. Też tak może chropowato malowane, bo niekiedy lubię tak malować. Niekiedy tak, a tu na przykład więcej tak twarzy. Biegałem maratony, to tutaj w Kłobucku nikt tyle maratonów Teraz może już są lepsi, ale na przykład potem wyciskałem na ławce sto czterdzieści kilo po prostu. W kosza do stu punktów to z każdym mogłem grać, byłem niskim i z każdym wygrywałem raczej, no po prostu byłem taki. Sport uwielbiałem po prostu, nawet może w jednej fazie to lubiałem i właśnie lepiej sport, bo malarstwem się nie zajmowałem, nigdy bym nie malował właśnie jak chciałem być mistrzem świata właśnie i raczej już szło raczej i właśnie przyszło takie silne załamanie i po prostu wszystko się łamie. To. Urodziłem się w Częstochowie, a mieszkałem w Kłobucku i to chodziłem do, tutaj do szkoły podstawowej i tam byłem najlepszy z W F u raczej, a z plastyki to byłem wybitny, bo najlepszy raczej ze szkoły rysowałem raczej. I w szkole to się w ogóle nie uczyłem. Nosiłem jeden zeszyt i tylko z plastyki i z W F u dostawałem dobre stopnie raczej. Mama zawsze się mama opiekowała zawsze raczej. Więc jak byłem mały, to zawsze do mamy było raczej. Jak tata niekiedy popił, to raczej musiał uciekać do mamy, bo to znaczy takie życie hałaśliwe miałem raczej, jak byłem mały raczej.
W wojsku to nie pisał mi listów, tylko malowane były listy. Kolegom też malował tam, kapralowi takiemu malował też koperty właśnie, jak wysyłał do domu te obrazy. Wszystkim mi się właściwie podobają i to są różne dni, zależy od nastroju. Jak człowiek ma jaki, kiedy nastrój, to właśnie raz się to podobają, raz to więcej. Bardzo lubię jego malarstwo. Po prostu jak czasem sama jestem w domu, to obrazy pooglądam, dopiero coś robię. I czym więcej się wpatruję w nie, to coraz lepiej one mi się podobają, te obrazy jego.
Tutaj przedstawiam obraz, swój autoportret i tu jest raczej tutaj na następnym obrazie i tutaj trzymam butelkę od piwa, bo raczej ja wolę piwo raczej. Raczej wypijam raczej niż inne alkohole takie ciężkie. Tu jest też mój autoportret, ale tutaj właśnie ludzie malują jakieś inne rzeczy, a ja na przykład tutaj oddaję cześć sztuce i raczej, bo tu jest pokazane paletka, pędzel raczej i tam jest piwo barbariańskie, to jest takie moja reklama jakby mojego malarstwa. Niekiedy popijałem, ja dużo tak nie piłem raczej tak, raczej. Jak załamałem się niekiedy, jak w sporcie mi coś nie wyszło, to lubiałem właśnie iść tak wypić raczej.
Mama mnie utrzymuje raczej. Olejne malowałem, to raczej miałem zasiłek, to taki. Ale potem sobie umiałem załatwić, że na przykład jak olejne, to sobie zacząłem na papierach malować, a to kwestia, że ja umiałem sobie farby, sobie sam kupuję, pigmenty i sobie rozrabiam, że na przykład na, dla mnie na przykład gwasze czy akwarele nawet są droższe, jak ja sobie farby sam robię, sam po prostu. I taniej to wychodzi raczej.
Trudno, nie ma innych warunków na to w tej chwili. No jest dobrze, żeby on gdzieś coś mógł się zaczepić o coś jakieś takie, ale on chciałby to, żeby było związane z malarstwem, żeby to, to jakieś, jakieś, no nie wiem, czy reklamy jakieś, czy coś, to on by chętnie to, to robił. Bo tak inna praca to jego nie interesuje. On w domu jest wspaniałym chłopakiem, my bardzo na przyjacielskiej stopie żyjemy, wesoło mamy, pomimo że jesteśmy sami.
Działo się to w odległej przeszłości, kiedy rządził wielki niszczyciel sztuki Galariusz. Za malarstwo i rzeźby była kara śmierci. Któregoś dnia Barbarian się zbuntował i z wielką armią i podążył do wielkiej twierdzy. Galariusz, pewny swego, wyzwał Barbariana na pojedynek na farby i pędzle i malowanie. Barbarian pochwycił pędzle i malował Gariusza. Gariusz zezłościł się, wpadł w furię, gdy Barbarian powalił go na ziemię i, i darował mu życie. On uciekł do mrocznego lasu. Zapanowała tysiącletnia chwała sztuki. Kino uwielbiam bardzo, bo na przykład w kinie w wojsku wyświetlałem filmy właśnie. To mi się spodobało, bo ja na przykład jeździłem do Poznania, byłem w Krotoszynie w wojsku i tam wypożyczałem filmy właśnie. To raczej to, dlatego jeździłem tyle razy, bo dobre filmy wybierałem to raczej. Ja kiedyś lubiałem Inter raczej, a teraz na przykład lubię komedię najlepiej i fantastykę raczej taką.
Więcej do młodzieży ten obraz, to sobie jakby ludzie z komputera wyciągnięci na przykład, to zbudowali to tak jak są gry komputerowe, to właśnie to są elementy właśnie tej, teraz co wchodzi, znaczy ja wziąłem sobie takiego gościa zbudowanego i to właśnie w moim malarstwie sobie wynalazłem taką osobę, że jak maluję, to maluję zbudowanych takich ludzi, że to jest takie jakby, można powiedzieć, mo moje coś. A tutaj jest to właśnie też zrobiony swój autoportret, ale też w takim jakby komiksowym stylu, że tu jest miecz i tu pisze właśnie Barbarian Style i tu jest data i znów jest miecz pokazany, pędzelek i liść. I tu ja jestem miecz i walczę po prostu tak. Po prostu nie wiem, znaczy taka, to jest taki wojownik sztuki, można, można powiedzieć, tylko w wydaniu nowoczesnym, takim może komputerowym raczej. Tutaj jest właśnie ciekawy obraz, znaczy w tym sensie największa ciekawość tego obrazu jest tutaj, jak ja idę pod górę, znaczy z mieczem, z pędzlem i z płótnem. A tu stoi, znaczy jest taki tytuł, Barbarian Style zdobywa świat, tak, jak taki stateczek malutki na samym dole, a ja idę pod taką górę. Nie wiem, czy dojdę właśnie do tego, do tego statku właśnie. Znaczy tutaj jest mój najlepszy taki autoportret, że chciałem namalować tutaj rękę raczej, tak, bo każdy musi umieć jakoś w stanie malować rękę. To nie jest olejny, bo to jest gwasz namalowany i tutaj mi się podoba i ołówek, że kiedyś lepiej lubiałem rysować, znaczy podoba mi się to. To jest chyba mój taki najlepszy autoportret. Tutaj malowałem też, znaczy też siebie tak stoję gdzieś, patrzę tam jakiś obraz, a oddali też słońce, znaczy, bo tak lubię słońce, znaczy malować, a tak w takim życiu to może gorzej. A w takim to sobie sam układam te światy. Po prostu to takie malarstwo, że, w którym ja sobie sam te światy układam, że po prostu niekiedy mnie coś zainspiruje, ale tutaj na przykład wszystko jest przeze mnie wymyślane, tu nie ma żadnych, znaczy w moim mózgu to tak robię to finezyjnie, tak samo drzewa takie. I tutaj właśnie jest dobry obraz, bo tu namalowałem karykaturę, raczej jest Rembrandta, Van Gogha i Picassa i tu siebie. I pijemy wódkę Barbarian Style. Znaczy to może tego zdjęcie, też kieliszki inaczej malowane, tak ostrzynie, taką techniką po prostu. A tu jest to, jestem ja i maluję, raczej jest namalowane, że jak sobie piwo piję raczej. I to jest słońce, raczej to, to się trochę źle czułem, bo używałem